Stary Wielisław, trzeciego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku. Oto sanktuarium Matki Boskiej Bolesnej w Starym Wielisławiu. W tej chwili pokażę część zewnętrzną, czyli otoczenie sanktuarium, mury. Teraz przechodzę do miejsca, gdzie według legendy i opowiadań mieszkaniec Starego Wielisławia Schneider ujrzał Matkę Boską Bolesną. W tym miejscu jest wizerunek Matki Boskiej i obraz Matki Boskiej, malutka kapliczka wbudowana w zewnętrzną część muru. Pod tą kapliczką wierni składają kwiaty i zapalają znicze. Jest to miejsce szczególne. Teraz pokażę część zewnętrzną sanktuarium, czyli mur. Naprzeciwko sanktuarium znajduje się cmentarz. Obok cmentarza biegnie droga do miejscowości Starków. Po drugiej stronie muru, czyli od strony wewnętrznej i częściowo w kościele, nagrałem filmik, który pokazuje piękno tego sanktuarium. Pokazałem też krużganki, obrazy, które znajdują się po wewnętrznej stronie krużganków.
Oto figura Matki Boskiej Bolesnej. Brama wejściowa do sanktuarium i do i na cmentarz oraz do krużganków. Po przeciwnej stronie znajduje się szkoła. Ta szkoła kiedyś była szkołą podstawową. W tej chwili są tutaj warsztaty dla młodzieży niepełnosprawnej. W tej chwili ścieżka, którą idę, jest pięknie wybrukowana. Dawniej, kiedy jeszcze czynna była szkoła podstawowa, była tu zwykła ścieżka, którą nawet ciężko było przejść. Sanktuarium zmieniło się bardzo, bardzo się zmieniło. Zostało wyremontowane. Krużganki są odnowione, dach poodnawiane, obrazy, są stacje drogi krzyżowej, której, którą też pokazałem. To jest właśnie mur. Druga brama wejściowa ze schodami, wybrukowaną ścieżką od strony wsi.
No i pokazuję fragment Wielisławia położony blisko kościoła. Budynek na wprost to sklep. Nad tą bramą mozaika Matki Boskiej Bolesnej i data. Nie wiem, jaka to jest data, bo to jest bodajże pięćset sześćdziesiąt dziewięć albo tysiąc pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Figura kamienna z krzyżem obok bramy. A w tym budynku, który widać, tam mieszka proboszcz tutejszej parafii.